E, teraz w tej chwili na sortownik wskoczyła Lady Rosetta. Lady Rosetta w tamtym roku wsadzona na nas w super elicie. W tym roku w elicie zostaje e, wsadzona i będzie już do klasy A e, możliwość sprzedaży. To jest czerwony ziemniak odmiany chipsowej. On już tak ładnie kiełkuje, szybko kiełkuje, bo to jest mm, odmiana średnio wczesna. Właściwie e, no już ona chce rosnąć, ale zobaczcie, jak ona wygląda w środku. To jest e, okrągły, fajny ziemniak, e, idealny na chipsa, ale generalnie ma podwyższoną skrobię i też e, nadaje się, e, nadaje się na pire. I teraz słuchajcie, plon mega wysoki, jeśli chodzi o Lady Rosetę. Zobaczcie, podwyższoną ma skrobię, a to pokazuje, o, że się trzyma. Lady Rosetta generalnie mm, bardzo wysoki plon i e, bardzo fajna zdrowotność. E, bardzo lubią producenci e, chipsa właśnie produkować tą odmianę i fajnie. E, dlatego też u nas w gospodarstwie produkujemy tego sadzeniaka dla e, dalszych producentów chipsa. O, ale ma skrobi.
Elegancko się trzyma.
No, ale to też na pire, to znaczy, że i pire wyjdzie, i chips wyjdzie, i nawet frytkę można zrobić z tego ziemniaka. Swojego e, wyrobu domowym sposobem e, chipsy. E, generalnie w ogóle bez tłuszczu, w air, w airfryerze, także też polecam dla dzieciaków, aby jeść zdrowe chipsy, właśnie odmianę Lady Rosetta. Czerwona skórka, żółty i okrągły ziemniaczek.
Mhm. Jak klej.